Witajcie z powrotem. Ja zrobiłem sobie kawę i musiałem naprawdę odetchnąć. Musiałem się chwilę przejść, przewietrzyć na dwór, bo zestresowałem się troszeczkę i postanowiłem, że teraz tak na spokojnie, skupiony przejdę ten etap w tej grze, bo inaczej naprawdę, uwierzcie mi, nie dam rady. Mówię, nie dam rady, sorry, że skończyłem poprzedni materiał w ten sposób, ale nie wytrzymałem tempa. Więc jeszcze raz witam was w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i kończymy misję bilet wstępu po dwóch nieudanych, po trzech nieudanych próbach. Więc lecimy z tematem. Teraz naprawdę zrobimy to profesjonalnie i bez żadnego problemu.
Zobaczą.
Tylko zobaczcie, ja jestem teraz tutaj i mam nadzieję, że ten gość mnie nie wykryje. Muszę się przedostać za te pojemniki tam po prawej stronie, które są.
Szkoda takiej ładnej buzi. Zacznij składać na nowy łeb! Kurwa! Jeszcze raz! Giń, gnido!
Odwrócimy trochę jego uwagi.
O, to ci się spodoba!
Dobra, może się uda. Ma znak zapytania, więc już się zastanawia. Już się zastanawia, gdzie ja jestem. A dlaczego mamy go pokonać teraz? No nie rozumiem.
Myślicie, że to wystarczy? Dalej! I co?
Moi drodzy, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo my nie damy rady. Naprawdę nie damy rady. Sorry, ale muszę wczytać tą grę jeszcze raz, bo musimy chyba od razu się tam przedostać. Kurczę. To jest dopiero pierwsza misja taka poważna. Co będzie dalej? Boże święty, już się martwię, co będzie dalej. Przynajmniej uzupełniliśmy sobie amunicję.
Zamknij mordę! Jedziemy z nimi! No dalej!
Okej.
Nie odchodź. Już do ciebie idę.
Może uda nam się gdzieś tu przedostać.
Gdzie się chowasz?
Nerwowo, bo nas zobaczą.
Dobrze, może nam się uda.
Jestem wymęczony.
Poszedłem nie w tą stronę ogólnie.
Jesteśmy w widoku.
Są emocje.
Uważaj, wykryją nas.
Uważam.
Szybko chowaj się.
To będzie ciężka sprawa. Ciężka, ciężka misja ogólnie. Nie lubię się tak skradać. No i że chłopie gdzieś dalej. Powoli.
Jesteśmy w widoku.
Sorry. Oby on tutaj nie przyszedł.
Uważaj, wykryją nas.
I tak naprawdę musimy się dostać do tego samochodu, tak? Musimy załatwić tego gościa, bo inaczej nie przejdziemy tego.
Teraz ostrożnie.
Teraz.
Jesteśmy w widoku.
Szybko chowaj się.
Gdzie on nie chodzi? Przeniosę to ciało w tą stronę. Okej. To zidentyfikował zwłoki.
Kroczek po kroczku i wróg patrzy. Uważaj, wykryją nas.
Sorry. No i co? Chcę uciekać stąd.
Chowaj się.
Nie idzie tego zrobić. Przekradnij się obok niego. No przekradłem się, co jest grane. Ej, no my chcemy stąd uciec i co teraz? Mhm. Dobra, nie wiem, gdzie mam teraz iść tak naprawdę, moi drodzy. No nie mam pojęcia, gdzie mam iść.
Nie nerwowo, bo nas zobaczą.
Ej, ale my tu mamy fajną spluwę jeszcze. Czy my mamy użyć tego sprzętu? Nie, tego sprzętu nie użyjemy, bo nie mamy nawet jak.
Jesteśmy w widoku.
Gdzie teraz? Musimy dostać się tu do środka. Ja nie wiem.
Uważaj, wykryją nas.
Dobra, rozwalamy gościa. Spróbujemy go rozwalić, bo ja nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi. Ma jakieś lasery czy coś.
Zajdź go i w plecy!
Zajdź go i w plecy, dobra.
Kurwiłem. Kurwa! Jeszcze raz!
Wow, panie, opanuj się.
Gnido! Pierdalaj! Płoń, skurwielu! Kurwa! Jeszcze raz! Szkoda takiej ładnej buzi.
Uciekamy.
Teraz się wkurwiłem. Zacznij składać na nowy łeb! Łatwo poszło!
osiemdziesiąt pięć, tylko jak ja mogę jeszcze przełączyć na tą drugą broń? Mm. Czekajcie, mamy ekwipunek, bo wzięliśmy tą drugą broń.
Gdzie mamy najwięcej pocisków? O! Teraz możemy trochę bardziej się pobawić.
Nowy łeb! I co teraz, kurwa? Teraz się wkurwiłem. I co? Szkoda takiej ładnej buzi.
To dla ciebie.
Jeszcze raz!
Wow, wow, wow.
Znajdź go i w plecy!
Kurwa! Jeszcze raz! Poszło!
Ej, ale widzieliście, że coś ma pomarańczowego się tam świeci z tyłu. O, ale dostałem. Z której strony mnie tu wali?
Musisz się bać, kurwa! Dalej!
Hej.
Giń, gnido!
Czekajcie, schowamy się, poczekamy troszeczkę.
Teraz się wkurwiłem.
Teraz będzie mnie gonił.
Strzelaj mi!
Gdzie on tu coś ma?
Jeszcze raz!
Spadamy stąd.
Zacznij składać na nowy łeb!
sześćdziesiąt jeden procent, no nawet w miarę to idzie. A mamy tutaj trochę amunicji. Wow, sorry, że byłem przez tak długi czas cicho, ale... Ale ciężko jest tutaj gościa ogarnąć.
I co teraz, kurwa? Musisz się bardziej, kurwa!
O, a to co to jest? Spadamy stąd. Ile mamy jeszcze amunicji? O, trzysta dziewięćdziesiąt pestek, także nieźle.
Szkoda takiej ładnej buzi. O, to ci się spodoba! Teraz się wkurwiłem.
O.
Musisz się bardziej postarać. Kurwa! Kurwa! Jeszcze raz! Głowę celuj! Szkoda takiej ładnej buzi.
W głowę celuj, zajdź go od tyłu. No, staram się jak mogę.
Kurwa! Giń, gnido!
Chyba za dużo leków wykorzystałem teraz w tym momencie.
Ty wiesz, z kim zadzierasz?
To ci się spodoba!
Już mamy tak dużo. Schowajmy się tutaj za tym filarem. Schowaj się. Amunicja. Spadamy.
Rój mu po plecach!
Giń, gnido!
Kurwa!
Łatwo poszło! Teraz się wkurwiłem! Zacznij składać na nowy łeb! Kurwa! Jeszcze raz! Musisz się bardziej pod... Kurwa!
trzydzieści pięć procent, amunicji coraz mniej.
Podoba się, kurwa!
Kurczę, czy są jakimś napalmem strzela, czy co? O Boże, jakiś laser. Stary.
Rój mu po plecach!
Czekajcie, może... Może trochę go oślepimy.
Teraz się wkurwiłem.
sto siedemdziesiąt sześć pestek, ha, ha, ha.
Szkoda takiej ładnej buzi.
sto siedemdziesiąt sześć pestek. Ale mi za-, zawalił, no, cholera. Idzie dobrze.
Myślicie, że to wystarczy? Dalej!
Siedzi. Już jest nasz. Wow. Właśnie otrzymałeś ikoniczną broń. Taka broń ma unikalne właściwości, ale nie możesz jej ulepszać poprzez modyfikację. Ikoniczna broń może zostać ulepszona do wyższej generacji dzięki użyciu odpowiednich komponentów. O, to jest ciekawe. Które znacznie zwiększa moc broni. Możesz to zrobić w panelu ulepszeń. Weź wszystko. I masz tu jeszcze heada ode mnie. O.
Dalej, Vi. Wychodzimy.
Zobaczcie, co mu zrobiłem z headem. To była ciężka misja, powiem wam. <laughs> Przez to rozłożyłem ją na raty. Ale mówiłem, że przechodzimy fabułę od początku do końca. Przez to, moi drodzy widzowie, właśnie w ten sposób sobie działamy. Powolutku i do przodu. A wy komentujcie. Dawajcie znać w komentarzach, co byście zmienili, jak wy byście to przeszli, bo też mnie to interesuje. Także sekcja komentarzy należy do was, moi drodzy.
Potem pogadamy. Suka z Militechu?
O, pięknie. Kłopoty za trzy, dwa, jeden.
Nie spodziewałeś się mnie tutaj, co? Podoba mi się twój styl. Może będziesz częściej dla mnie pracować, co?
Oszukałaś mnie. To nie był żaden wirus śledzący transakcje finansowe.
Ja oszukałam ciebie, ty gang. Gdzieś na początku tej historii ktoś oszukał korporację. Ostatecznie firma zawsze wychodzi na swoje. Przemyśl to. Może wyciągniesz jakieś wnioski i kiedyś będziesz na moim miejscu. Zabezpieczyć teren!
Hm.
Zwijamy się, mano.
No to zwijamy się, czy nie?
Ja pierdolę, Vi. Wyszliśmy z tego w jednym kawałku.
Udało się.
Dobra robota, Jackie. Dzięki.
Ha, i wzajemnie. Co cię tak wzięło na podziękowania?
Tworzymy zgrany duet. Chciałbym, żebyś wiedział, że dobrze mi się z tobą pracuje.
Mi z tobą też. Serio. E, daj znać Dexowi, że mamy Flatheada. A potem <laughs> opijemy to w Afterlife. <laughs> Do zobaczenia.
Dobrze, że się udało. Dobrze, że się udało, że wyszliśmy z tego cało.
Pan V. Masz dla mnie wieści?
Mam Flatheada.
I jak były z tym kłopoty? I co z Militechem?
Oczywiście, że były kłopoty. Royce miał w dupie to, że się dogadałeś z Brickiem.
Jak go przekonałeś? Użyłeś tej korporacyjnej suki?
Dogadaliśmy się ze Stout.
No proszę.
Dała mi chip z kasą dla Maelstromu. O jednym Stout nie raczyła powiedzieć. Chip był zawirusowany.
Stara korporacyjna sztuczka. Domyślam się, że Royce nie zareagował z wyrozumiałością.
Wirus zaatakował systemy Maelstromu. Paru ludzi wysmażył. Reszty pozbyłem się sam.
Masz jaja, panie V.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panie V.
Do zobaczenia, Dex. Do zobaczenia.
Dajcie jakiś wachlarz, muszę trochę ochłonąć. Co wam powiem, to wam powiem, że naprawdę jest mega. Ten cyberpunk coraz bardziej mnie wkręca. Eee, ja bym chciał jeszcze przejść do naszego ekwipunku. Do postaci może. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Co możemy w ogóle ulepszyć? Możemy pewnie refleks. Refleks ulepszymy sobie. Ale e, chciałbym punkty przyznać najpierw. Jeszcze raz, jeszcze raz, dobrze. Jeszcze raz. Zrobimy refleks, budowę ciała. E, dostępne trzy punkty jeszcze. Opanowanie, zdolności techniczne i tak naprawdę zróbmy tą budowę ciała na sześć. Inteligencję, spoko. Punkty atrybutów pięć. Co by nam się tu przydało? Co możemy w ogóle rozbudować jakieś drzewko? dwadzieścia procent szansy na redukcję obrażeń. To na pewno nam się przyda. To petryfikacja. dwadzieścia procent szansy na redukcję, na redukcję obrażeń w trakcie kucania. Czyli takie drzewko. Zróbmy sobie jedno pełne drzewko. Zobaczymy. Dostępne punkty atrybutów jeszcze mam dwa, więc zróbmy sobie coś z budową ciała i tempo regeneracji zdrowia. Na pewno nam się przyda. Więc tak naprawdę teraz mamy wszystko wyczyszczone, to co mieliśmy sobie tutaj ogarnąć. I w następnym materiale, materiale, moi drodzy, lecimy do Dexa. Właśnie, lecimy do Dexa i będziemy kontynuować naszą podróż. Ja staram się, żeby te odcinki były tak do trzydziestu minut. dwadzieścia pięć, trzydzieści, czasami ewentualnie przedłużą się do czterdziestu minut i chcę, żebyście byli tego świadomi. Odcinki w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie siedemnastej, moi drodzy widzowie. Także dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, bo widzę, że odpaliliście się i rośniemy teraz w potęgę. Dziękuję wam, tworzymy świetną społeczność i mam nadzieję, że pójdziemy z nurtem rzeki. A wtedy pojawią się też nowe serie. Oczywiście piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na moich odcinkach. Jakie gry moglibyśmy jeszcze ograć. Bo na pewno to będą nowe gry. Ja nie mówię, tutaj będzie na pewno Gothic. To nie tylko będzie Cyberpunk, będzie Gothic remake, jak wyjdzie. Bo gramy sobie tu Wiedźmina, pójdziemy troszkę w starsze gry. Może Call of Duty, może Battlefield. To wszystko zależy od was, moi drodzy. Więc mówił do was Koru i do usłyszenia już niebawem w kolejnym materiale.